Za chwilę poznasz linię produktową firmy NaturDay z siedzibą w Europie Centralnej, z fabrykami i centralą w Polsce. Pracujemy tylko na najwyższych międzynarodowych standardach światowych dotyczących produkcji. Nasze produkty ze wszystkich linii i segmentów posiadają pozwolenia na dystrybucję w całej Europie. Produkty tworzone są z najwyższej jakości stężonych surowców naturalnych. Wykorzystujemy ponad 120 wyselekcjonowanych skoncentrowanych ekstraktów roślinnych. Nie stosujemy żadnych wypełniaczy, nasze kapsułki zawierają tylko 100% surowców czynnych biologicznie. Średnie stężenie naszych ekstraktów ziołowych w produkcie to 10 do 1, a to oznacza, że z 10 kg ziół tworzymy kilogram czystego ekstraktu. Dlatego nasze produkty mają najwięcej bioaktywnych składników, działających na komórki. Produkujemy wysoko skoncentrowane preparaty, a to przekłada się na niższą cenę za maksymalną ilość składników czynnych biologicznie. W ofercie mamy ponad 60 produktów z obszarów takich jak fitosuplementy, dermokosmetyki naturalne, unikalny synbiotyk, produkty dla dzieci, wsparcie dla zwierząt, linie odżywek, szejków odchudzających i naturalne zastępstwa posiłków. Produkujemy wyjątkowe systemy witaminowe na bazie liposomów, o dużej przyswajalności i wchłanianiu. Systemy na detoks organizmu, kuracje odchudzające, naturalne produkty codziennego użytku, linie kosmetyków kolagenowych. Nasze produkty są komponowane tak, aby rozwiązywały najpilniejsze problemy cywilizacyjne oraz najskuteczniej wspierały ludzkie potrzeby. Mamy serię unikatowych preparatów naturalnych zwiększających odporność. Posiadamy wyjątkowo skuteczne wsparcie na mobilność, stawy czy kręgosłup. Wyprodukowaliśmy jeden z najpotężniejszych synbiotyków na rynku. Stworzyliśmy linię preparatów o działaniu kierunkowym wspierającym serce, wątrobę, układ moczowy czy cholesterol. Poznaj nasz synbiotyk OptiProbio. To światowa formuła, która składa się aż z 18 wyselekcjonowanych szczepów bakterii, w ilości 450 miliardów bakterii w jednej dawce 5 gram. W tej formulacji jest także pełny kompleks witamin z grupy B, cynk, selen oraz błonnik. Każdy szczep bakterii to osobne specjalistyczne działanie takie jak wsparcie odporności, wsparcie niszczenia i usuwania patogenów, działania przeciwnowotworowe, działanie antyoksydacyjne, gojenie jelit, zmniejszenie stanów zapalnych oraz wiele innych zastosowań. Naturalny magnez w 4 substancjach. To naturalna forma magnezu wraz z witaminą B6, D3 i cynkiem. Wspomaga układ nerwowy oraz odporność. Magnez przyczynia się do zmniejszenia uczucia zmęczenia i znużenia, utrzymania prawidłowego metabolizmu energetycznego, pomaga w prawidłowej syntezie białka i prawidłowym funkcjonowaniu mięśni, odgrywa rolę w procesie podziału komórek.
Kolagen liposomalny stanowi formułę, której składniki wykazują działanie przeciwoksydacyjne, wspierają krążenie żylne, pomagają w prawidłowej syntezie białka oraz DNA, pomagają zachować zdrową skórę, włosy i paznokcie, pobudzają rozwój fibroblastów tkanek skóry, wspierają wytwarzanie kolagenu, wspierają metabolizm enzymów odpowiedzialnych za kontrolę stanu zapalnego. Chlorofil liposomalny stanowi formułę, której składniki przyspieszają metabolizm, hamują łaknienie, ograniczają masę ciała, wspierają utrzymanie prawidłowego poziomu hemoglobiny, wspierają utrzymanie równowagi hormonalnej i aktywność tarczycy, pomagają utrzymać prawidłowe funkcje poznawcze, pomagają zachować zdrową nawilżoną skórę, pobudzają, wzmacniają, wspierają odporność przeciwko psychicznemu i fizycznemu zmęczeniu. OptiKids Immunoprotect. Szczególnie cenny dla dzieci osłabionych antybiotykami, alergików lub po przeziębieniach w okresie jesienno-zimowym. Wspiera naturalną odporność. Specjalnie opracowany skład probiotyczny uzupełniony ksylitolem, polecany przez stomatologów, wspomaga walkę z próchnicą dziecięcą. Biofilm bakteryjny w jamie ustnej i nosie u dzieci to siedlisko nie tylko zdrowych bakterii probiotycznych, ale też bakterii chorobotwórczych opornych na antybiotyki. Walka o przywrócenie w biofilmie prawidłowych, zdrowych bakterii stanowi obecnie jeden z kluczowych sposobów walki o zdrowie dzieci z nawracającymi infekcjami gardła i zatok przynosowych dzieci w wieku przedszkolnym i szkolnym. Optivirkon mocno wspiera odporność, zdrowie układu oddechowego oraz narządów układu oddechowego, wykazuje działanie przeciwbakteryjne, kontrolę odruchu kaszlu oraz rozwoju kolonii wirusów, kontrolę infekcji dróg oddechowych. Zestaw witamin liposomalnych B-kompleks stanowi formułę, której składniki pomagają m.in. w prawidłowym funkcjonowaniu układu nerwowego, utrzymaniu prawidłowych funkcji psychologicznych, prawidłowego metabolizmu energetycznego, zachowaniu zdrowej skóry, przyczyniają się do zmniejszenia uczucia zmęczenia, syntezy niektórych neuroprzekaźników, regulacji aktywności hormonalnej, utrzymania sprawności umysłowej, prawidłowego widzenia, wspomaga pracę serca. Wspiera produkcję krwi i funkcjonowanie układu odpornościowego. Optiliposomal luteina plus witamina A i E plus selen. Stanowi formułę, której składniki przyczyniają się m.in. do prawidłowego widzenia, prawidłowego stanu błon śluzowych, są korzystne dla siatkówki oka, ograniczają rozwój zmian związanych z wiekiem. Witaminy liposomalne D3, K2, MK7. Witamina D pomaga w utrzymaniu zdrowych kości, zdrowych mięśni, prawidłowego poziomu wapnia we krwi, prawidłowym wykorzystaniu wapnia i fosforu. Pomaga w utrzymaniu zdrowych zębów, prawidłowym funkcjonowaniu układu odpornościowego, bierze udział w procesie podziału komórek. Witamina K przyczynia się do prawidłowego krzepnięcia krwi, pomaga w utrzymaniu zdrowych kości. Optiliposomal resveratrol.
Resweratrol jest korzystny dla zdrowia układu sercowo-naczyniowego. Rdestowiec zawiera fitohormony z grupy stilbenów. Należy do nich resweratrol, agonista receptora estrogenowego, a to łagodzi objawy menopauzy. Tiamina przyczynia się do utrzymania prawidłowego metabolizmu energetycznego, funkcjonowania układu nerwowego, funkcji psychologicznych i prawidłowej pracy serca. Oligomeryczne proantocyjanidyny zawarte w nasionach winogron wspierają pracę serca, zdrowie układu sercowo-naczyniowego i naczyń krwionośnych. Wspierają metabolizm, są korzystne dla utrzymania prawidłowego ciśnienia krwi. Opti Omega. Suplement diety Omega pomaga uzupełnić codzienną dietę w nienasycone kwasy tłuszczowe omega-3, koenzym Q10 oraz witaminę E. Koenzym Q10 pomaga opóźnić procesy starzenia się komórek, jak również pomaga utrzymać prawidłowe ciśnienie tętnicze. Wspomaga funkcjonowanie serca. OptiCykl MN. Składniki OptiCykl MN wspierają komfort przed i podczas cyklu miesiączkowego, ograniczony poziom krwawienia, komfort podbrzusza i równowagę emocjonalną. Optimigra. Składniki Optimigra wspierają utrzymanie prawidłowego krążenia mózgowo-naczyniowego, prawidłowej równowagi hormonalnej, aktywności układu nerwowego, dobrej kondycji neurologicznej głowy, prawidłowej czynności układu nerwowego, utrzymaniu prawidłowego widzenia. Przyczyniają się do ulgi w migrenie, łagodzą dolegliwości mózgowe. OptiBorrelia. Stanowi formułę, której składniki wspierają system odpornościowy, prawidłową czynność wątroby, kontrolę rozwoju kolonii bakterii. Składniki produktu są tradycyjnie polecane dla utrzymania zdrowia u osób po terapii infekcji, po ugryzieniu przez kleszcze. OptiDex. Stanowi formułę, której składniki wspierają trawienie, czynność i motorykę układu jelitowego, zachowanie mikroflory jelitowej, utrzymanie prawidłowego stanu śluzówki jelit, wspierają zdrowie wątroby, utrzymanie jej zdolności naturalnego otruwania i oczyszczania organizmu, pomagają usuwać zanieczyszczenia gromadzące się w efekcie nieprawidłowej przemiany materii. Wspierają witalność. OptiSugar. Składniki wspierają metabolizm glukozy, lipidów, utrzymanie prawidłowego poziomu glukozy we krwi, utrzymanie właściwej masy ciała, wspierają metabolizm, wzmacniają fizycznie i psychicznie. OptiFlex Pain. Stanowi formułę, której składniki wspierają zdrowie kości i stawów, jak również są korzystne dla układu mięśniowo-szkieletowego. OptiImmuno N. Stanowi formułę, której składniki wybrane ekstrakty z roślin i grzybów leczniczych grawioli, jemioły, moreli, asparagusa lekarskiego, maczużnika, kordycepsu, agaricus blazei. Substancje czynne przyczyniają się do pobudzenia układu immunologicznego, wspierają krążenie naczyniowe. OptiCardio.
Stanowi formułę, której składniki wspierają krążenie peryferyjne i mikronaczyniowe, zdrowie, pracę i funkcję serca, utrzymanie prawidłowej zawartości tlenu w krwi tętniczej, działają przeciwutleniająco. OptiNeuroStress. Stanowi formułę, której składniki łagodzą stres, pomagają odprężyć się, uspokoić i wypocząć, utrzymać równowagę emocjonalną, pozytywny nastrój, dobre zdolności poznawcze, przywracają siły, działają oczyszczająco, wspierają odporność, funkcję układu sercowo-naczyniowego, wydolność umysłową oraz zdolności adaptacyjne organizmu. OptiLiver. Składniki wspierają trawienie, trawienie tłuszczu, trawienie białek, prawidłową czynność żołądka, wątroby, układu jelitowego, odporność organizmu. OptiSleep. Składniki pomagają wyciszyć się, utrzymać równowagę emocjonalną, zasnąć, skracają czas potrzebny na zaśnięcie. Wspierają jakość naturalnego snu, utrzymanie ciągłości nocnego snu, wspierają aktywność mózgu. OptiArtrePain. Stanowi formułę, która zawiera składniki wspierające budowę i regenerację tkanki łącznej, prawidłową aktywność neurofizjologiczną tkanki łącznej, są korzystne dla prawidłowego funkcjonowania tkanki mięśniowej, sprawności chrząstki stawowej. Wspierają odporność, kontrolę stanu zapalnego, przyczyniają się do utrzymania prawidłowej równowagi hormonalnej oraz utrzymania prawidłowego metabolizmu aminokwasów siarkowych. Optimuscle Pain. Stanowi formułę, która zawiera ekstrakty z owoców mangostanu, kolcowoju, owoców nouni, kłącza imbiru, kory wierzby, korzenia jeżówki. Składniki formuły wspierają regenerację tkanki łącznej, prawidłową aktywność neurofizjologiczną tkanki łącznej, są korzystne dla prawidłowego funkcjonowania tkanki mięśniowej. Działają korzystnie w stanach zmęczenia i obciążenia psychicznego, pobudzają odporność, wspierają utrzymanie prawidłowej równowagi hormonalnej. Produkt ten wspiera osoby aktywne fizycznie i sportowców. Optiel Hadel. Składniki wspierają trawienie, prawidłową funkcję dróg żółciowych i prawidłowy poziom cholesterolu. OptiImmunit. Składniki wspierają właściwą aktywność układu odpornościowego, kontrolę infekcji dróg oddechowych, odporność organizmu w trudnych warunkach pogodowych, zdrowie stawów, krążenie naczyniowe. OptiUro. Stanowi formułę, której składniki wspierają prawidłową czynność pęcherza moczowego i zdrowie dróg moczowych, utrzymanie prawidłowej mikcji w stanach łagodnego przerostu prostaty, utrzymanie prawidłowego krążenia naczyniowego podudzi, utrzymanie fizjologicznej odporności i prawidłowego poziomu testosteronu.
OptiMind. Składniki wspierają zdolność koncentracji, uczenia się, aktywność poznawczą i umysłową. Chronią komórki nerwowe mózgu, w tym hipokamp, pobudzają procesy pamięciowe. Opti Aloe. Stanowi formułę z udziałem soku z liści aloesu zwyczajnego, aloe vera oraz soku z owocu dzikiej róży. Sok z aloesu jest wytwarzany z miąższu liści po usunięciu powłoki naskórkowej, pochodzi z upraw w Meksyku i Hiszpanii. Plantacje aloesu nawożone są w sposób naturalny, wegetacja prowadzona jest bez stosowania pestycydów. Aloes pomaga utrzymać prawidłowy poziom glukozy, przyczynia się do prawidłowego metabolizmu insuliny i prawidłowej tolerancji glukozy. Pomaga utrzymać prawidłowe parametry glikemiczne przez pobudzenie uwalniania insuliny. Wspomaga utrzymanie fizjologicznej zwartości tkanki łącznej, nabłonka skóry, włosów, paznokci. Wspiera odporność i kontrolę rozwoju kolonii drobnoustrojów w organizmie. Przyczynia się do odporności podczas cyklu miesiączkowego. Korzystnie wpływa na aktywność fizjologiczną układu rozrodczego kobiet, łagodzi objawy menopauzy. Wykazuje korzystny wpływ w stanach zmęczenia, obciążenia psychicznego, pobudza metabolizm. Wspiera motorykę układu jelitowego i tranzyt jelitowy. Dzika róża wspiera odporność, zdrowie układu oddechowego, utrzymanie fizycznego dobrego samopoczucia. Naturalna witamina C. Stanowi formułę, która zawiera ekstrakty z roślin znanych jako naturalne źródło witaminy C wraz z bioflawonoidami. Składniki formuły wspierają odporność, trawienie, utrzymanie wytwarzania kolagenu, układ nerwowy, metabolizm energetyczny, zmniejszają zmęczenie, wspierają zdrowie serca, układu naczyniowego, kontrolę infekcji układu oddechowego oraz poziomu glukozy we krwi. OptiArtroflex. Składniki wspierają wytwarzanie kolagenu, wzmacniają kości, stawy i mięśnie, pomagają utrzymać ruchomość i elastyczność stawów. Wspierają kontrolę stanu zapalnego i spójność tkanek. Wspierają zdrowie skóry i prawidłową regenerację tkanki łącznej. Tonują pracę serca, wspierają prawidłowe ciśnienie naczyniowe i poziom cholesterolu. Rozszerzają naczynia krwionośne. Wspierają odporność, wykazują znaczące właściwości przeciwutleniające. Pobudzają, wzmacniają, wspierają oporność przeciw zmęczeniu. OptiOxy. Stanowi formułę, która zawiera ekstrakty z naowocni grapefruita, owocu smaczliwki, pędu czepoty, kory pau d'arco, kwiatu aksamitki wzniesionej, plechy algi brązowej, owocu pomidora i nasion winorośli. Składniki OptiOxy wspierają system odpornościowy, krążenie naczyniowe, kapilarne oraz wykazują działanie przeciwutleniające. OptiVital.
Formuła zawiera wyciągi z guarany, zielonej kawy, owocu noni, grawioli, mangostanu, granatowca, pomarańczy gorzkiej, nopalu i goji, korzenia eleuterokoka. Składniki wspierają odporność, łagodzą zmęczenie, wspierają wydolność fizyczną i umysłową w stanach zmęczenia, wyczerpania, osłabienia oraz podczas rekonwalescencji, działają pobudzająco. Active Protein. Pełny profil aminokwasów i duża zawartość aminokwasów odbudowujących mięśnie, ścięgna i stawy pozwala na szybkie uzyskanie efektów odbudowy i regeneracji zarówno kolagenu skóry i stawów, jak też tkanki mięśniowej. To jedna z cech wyróżniających ten produkt spośród wielu dostępnych odżywek na rynku. Optimil pozwala na modyfikację nawyków żywieniowych, jako uzupełnienie prawidłowo zbilansowanego żywienia, w należną wartość kaloryczną powiązaną z odpowiednią proporcją poszczególnych makro- i mikroskładników. Węglowodany to jedna z trzech podstawowych, obok białka i tłuszczów grup żywnościowych. Jest łatwo przyswajalna, biorąca bezpośredni udział w metabolizmie komórkowym. Dlatego też to właśnie z węglowodanów organizm najchętniej czerpie energię. I znowu Optimil przychodzi z gotowym rozwiązaniem. Bez odpowiedniej ilości tej energii wykluczony jest jakikolwiek wysiłek. Najprościej rzecz ujmując, ilość energii w organizmie jest wprost proporcjonalna do ilości spożywanych węglowodanów. Węglowodany są pożądanym posiłkiem w okolicach okołotreningowych i porannych. Rano dodają nam energii na nadchodzący dzień i uzupełniają uszczuplony katabolizmem nocnym glikogen. Przed treningiem dają nam siłę do ćwiczeń. Po treningu natychmiast uzupełniają straty glikogenu i pozwalają wyrównać poziom cukru. Zestaw batonów Active Bar. Wysokoenergetyczne, o zniewalającym smaku, które pozwolą utrzymać poziom energii w ciągu dnia. Idealne jako szybka przekąska zapewniająca uczucie sytości. Active Bar są wygodne do przechowywania, możesz je zawsze mieć przy sobie. Możesz je zabrać na rower, w góry, na siłownię czy do pracy. Nie wymagają przygotowania, wystarczy odpakować i zjeść. Skoncentrowana w niewielkim batonie dietetycznym bomba energetyczna i odżywcza. Idealnie dobrany skład i 100% naturalnych komponentów roślinnych. Składniki dobrane tak, aby powoli uwalniać energię witalną dla dobra Twojego organizmu. Zawiera witaminy, białka, tłuszcze, węglowodany i minerały dla wegan, rekonwalescentów, osób odchudzających się i aktywnych sportowców. OptiChange Detox. Detoksykacja organizmu to nie tylko proces odchudzania, to przede wszystkim oczyszczanie organizmu z toksyn, dzięki czemu powróci Twoja energia witalna, poprawisz swoje samopoczucie i odzyskasz zdrowszy, piękny wygląd. Program Detox to nasz autorski, jedyny program naturalny detoksykacji organizmu skierowany do osób, które chcą poprawić swoje samopoczucie i zdrowie. Oczyść swój organizm z zatruwających go toksyn, odzyskaj dobrą formę w ciągu 10 dni. OptiChange Slim.
To niezawodny, unikalny na skalę światową program odchudzający, który pomoże Ci w drodze do wymarzonej sylwetki. Zwiększa metabolizm organizmu, poprawia trawienie, przyspiesza usuwanie toksyn z organizmu, przyczyniając się do zdrowej utraty wagi i wzmocnienia organizmu. Twoja piękna sylwetka i zdrowie to nasz wspólny cel. OptiChange Model. Po detoksykacji i odchudzaniu nadszedł czas na modelowanie sylwetki. Program ten zawiera specjalny zestaw wzbogacony odżywką proteinową najwyższej jakości. Dr Flex Immuno. Produkt ten stosuje się do wzbogacania standardowego pokarmu dorosłego i starzejącego się psa, głównie w celu wsparcia tkanki łącznej stawów, mobilności i ruchomości stawów, ogólnie dla wsparcia układu mięśniowo-szkieletowego. Dr Parasite. Produkt ten stosuje się do wzbogacania standardowego pokarmu dorosłego lub młodego psa, głównie w celu wsparcia trawienia oraz kontroli i wydalania pasożytów jelitowych. Serum Kolagen Sensuel Siberian pod oczy i na dekolt. Delikatna skóra wokół oczu wymaga troski i doskonałej opieki. Podaruj jej przygotowany przez najlepszych specjalistów serum. Kosmetyk stworzony na bazie naturalnych składników. Zawarty w nim koncentrat kolagenu i kwas hialuronowy zwiększą jędrność skóry i poprawią nawilżenie. Serum Kolagen Sensuel Siberian na twarz. Skóra dojrzała wymaga specjalistycznej i intensywnie nawilżającej pielęgnacji. Serum o działaniu odmładzającym zawiera szeroką gamę składników pochodzenia naturalnego, które zapobiegają nadmiernej utracie wody oraz tworzeniu się widocznych objawów starzenia. Obecny w nim kwas hialuronowy oraz betaina zadbają o odpowiednie nawilżenie, zapewniając w ten sposób długotrwałe uczucie komfortu oraz świeży wygląd. Wysoka zawartość kolagenu i silanolu oraz ekstrakt z owoców żożoby pospolitej i korzenia szczodraka krokoszowatego wykazują działanie przeciwstarzeniowe, przywracają skórze elastyczność, nadając jej młodzieńczy i wypoczęty wygląd. Naturalna ziołowa pasta do zębów Optidental. Naturalna ziołowa pasta stanowiąca połączenie ekstraktów roślinnych z szałwi lekarskiej, mięty polnej, kopru włoskiego, limonki, pokrzywy, rumianku, łopianu, melisy, wzbogacona kompleksem spirulinowym. Nie zawiera fluoru. Wzmacnia wrażliwe zęby, odżywia błonę śluzową jamy ustnej, działa oczyszczająco i przeciwbakteryjne, poprawia kondycję dziąseł. Naturalna pasta wybielająca z aktywnym węglem. Bazową substancją aktywną pasty Optident Carbo jest węgiel aktywny. Ze względu na ponadprzeciętną zdolność węgla do usuwania zanieczyszczeń, czarna pasta do zębów jest wysoce skuteczną i zadowalającą metodą na przywrócenie pięknego wyglądu naszemu uśmiechowi. Optident Carbo to pasta do zębów enzymatycznie wybielająca na bazie naturalnych składników. Przeznaczona dla osób w każdym wieku, nie zawierająca fluoru.
Wybiela i poleruje szkliwo. Przywraca śnieżno-biały uśmiech. Zapewnia świeży oddech przez długi czas. Rozjaśnia i niweluje przebarwienia. Usuwa kamień nazębny. Szampon do włosów. Zadbaliśmy o współdziałanie aktywnych składników roślinnych, by miały jak najlepszy wpływ na skórę naszej głowy i włosy. Szampon delikatnie oczyszcza skórę głowy, nie naruszając jednocześnie bariery hydrolipidowej, dlatego regularnie używając szamponu możemy cieszyć się lśniącymi, zdrowymi włosami bez obciążania ich. Formuła zastrzeżona Medic Alba jest połączeniem trzech składników, które tworzą bogatą bazę fitoterapeutyczną. Żel do mycia ciała, którego używamy codziennie, spełnia podstawową funkcję oczyszczającą skóry. Dodatkowo jego główne zadanie wspomogliśmy naturalnymi ekstraktami roślinnymi działającymi jak suplementacja dla naszego ciała od zewnątrz. Żel ma delikatny zapach, a po jego użyciu poczujesz świeżość i długotrwałe nawilżenie skóry. Żel do higieny intymnej. Każdego dnia dbasz o Twoje ciało, jego nawodnienie, odpowiednie żywienie, aktywność fizyczną, niezbędną w dzisiejszych czasach. Spersonalizowaną suplementację oraz naturalną i bezpieczną pielęgnację. Skrupulatnie dobrany skład kosmetyku ma za zadanie delikatnie pielęgnować skórę okolic intymnych, nie naruszając warstwy ochronnej. Zawarty w składzie żelu kwas mlekowy powoduje utrzymanie prawidłowego pH skóry okolic intymnych. Aloes posiada właściwości gojące, łagodzi stany zapalne i regeneruje. Maska do włosów. Włosy to bez wątpienia nasz atut. Nic więc dziwnego, osoba z lśniącymi włosami jest uważana za zdrowszą i atrakcyjniejszą. Skomponowaliśmy surowce aktywnych roślin zawartych w masce do włosów tak, aby uzyskać jak najlepszy efekt na naszej skórze głowy i włosach. Maska zawiera m.in. algi, które dają nam uczucie miękkości i elastyczności włosów, wygładzając je i tym samym ułatwiając rozczesywanie. Balsam do ciała. Skóra każdego dnia narażona jest na wiele czynników zewnętrznych, dlatego potrzebuje odpowiedniego nawilżenia i ukojenia. Balsam do ciała z kamelią japońską i miłorzębem japońskim to esencja piękna kobiet Dalekiego Wschodu. Podczas aplikacji balsamu wykonujemy masaż skóry, który pozwoli działać naturalnym ekstraktom roślinnym, a my poczujemy unoszący się w powietrzu delikatny aromat kwiatów Japonii, a na skórze aksamitną gładkość. Kozie mleko do kąpieli. Kąpiel jest jedną z czynności przynoszącą relaks dla ciała i ducha. Kozie mleko ma niesamowity wpływ na nasz organizm nie tylko kiedy je spożywamy, ale również kiedy ma styczność z naszą skórą. Zawiera naturalny kwas mlekowy, który zapewnia nam neutralne pH skóry, dzięki czemu nie naruszamy naturalnej bariery ochronnej naskórka.
Przy regularnym korzystaniu z koziego mleka podczas kąpieli będziemy cieszyli się nawilżoną i gładką skórą oraz miękkimi włosami. Kozie mleko nawilża, łagodzi, regeneruje, wzmacnia barierę hydrolipidową skóry. Olej jojoba przyspiesza proces regeneracji skóry. Masło shea. Produkt do ciała z masłem shea oraz olejem kokosowym to kosmetyk cudowny sam w sobie. Latem nasza skóra narażona jest bezpośrednio na oddziaływanie szkodliwych czynników zewnętrznych, zimą niemalże bez przerwy ma kontakt z odzieżą. Przy naszym intensywnym tempie życia potrzebujemy mocno nawilżyć naszą skórę w 100% naturalnymi produktami, które przyniosą nie tylko elastyczność, ale również wzmocnią cement komórkowy rogowej warstwy skóry. Masło shea dobrze natłuszcza skórę, posiada właściwości gojące i zmiękczające. Olej kokosowy hamuje rozwój wolnych rodników, dzięki czemu skóra pozostaje dłużej młoda i sprężysta. Peeling solny. Nasza skóra każdego dnia wykonuje ciężką pracę, produkując nowe komórki, a stare wypychając do góry. Aby była w dobrej kondycji, powinniśmy regularnie złuszczać martwy naskórek. Peeling solny, który stworzyliśmy, robi coś więcej, niż tylko pomaga w pozbyciu się obumarłych komórek zewnętrznej warstwy naskórka. Idąc w zgodzie z hojną naturą, włączyliśmy do składu zarówno składniki aktywne, które w momencie masażu skóry mają możliwość lepszego działania, ale również naturalne oleje, aby wartość odżywcza takiego zabiegu dla naszej skóry była kompletna. Linie produktowe NaturDay są tak rozbudowane, że każdy dla siebie coś u nas znajdzie. Zapraszamy do współpracy.